Cześć, z tej strony Artur. Tak wygląda aktualnie moje poddasze. Jest tutaj gruby bałagan. Zacząłem budować tutaj dioramę kolejową. Tam z tyłu zacząłem planować takie regały do przechowywania modeli. Tutaj jest też <laughs> bardzo duży bałagan, ponieważ tutaj jest moja pracownia. Moje stanowisko do streamowania. Tak to wyglądało dotychczas i szczerze mówiąc nie jestem do końca zadowolony z tego, dlatego że po pierwsze ta diorama wcale nie jest duża, nie ma tutaj dużo miejsca i postanowiłem totalnie przebudować, zmienić to miejsce. Po pierwsze, na pewno posprzątam tam na tych regałach. Po drugie, na pewno chcę wywalić stąd moje stanowisko właśnie po to, żeby przedłużyć tę dioramę kolejową, żeby zajęła tutaj całą tę przestrzeń, żebyście wy mogli zobaczyć postępy przy budowie tej dioramy. Więc zapraszam na vloga z przygotowań do budowy największej dioramy kolejowej w historii klocków COBI. Oczywiście zbudowanej w 100% z klocków COBI z wykorzystaniem torów firmy Tribricks. To taki mój projekt, więc będziecie mieli okazję śledzić go na bieżąco na żywo.